Cześć, witam Was wszystkich serdecznie. Kolejny weekend, kolejna niedziela. Udaję się na pchli targ w Krakowie, na Grzegórzkach. Troszkę zaspałem, dziewiąta godzina. W sumie ostatnio też tak byłem, też kupiłem dużo fajnych rzeczy. Oczywiście idę w poszukiwaniu militarii, starych zdjęć z okresu okupacji, z pierwszej, z drugiej wojny światowej. Na motoryzację P R L nie liczę, bo raczej tu nie ma. Oraz oczywiście inne ładne antyki, które oczywiście uda mi się kupić w dobrej cenie. Pogoda dzisiaj bardzo ładna. Niedziela. Po giełdzie staroci idę jeszcze wyczyścić dwie ćwiartki na stanowisko archeologiczne, bo jutro w poniedziałek skupujemy już obiekty, więc cały czas w sumie poszukiwania różnego rodzaju. Dobra, ja udaję się na miejsce i zobaczymy, co tam, jak się to mówi przysłowiowo, w trawie piszczy. Miejmy nadzieję, że będą fajne rzeczy. Wiadomo, troszkę późno, konkurencja też nie śpi, ale ostatnio też byłem o tej godzinie i udało mi się kupić naprawdę fajne, ciekawe rzeczy. Dobra, ja się już udaję na miejsce. No i widzimy się już zaraz przy stoiskach. Trzymajcie się, hej!
Lat trzydzieści. Tak, e, tak, byłem kupel.
W jakiej cenie ten?
Siedem dych chcę dać.
Telefon jaki? Pols-, polski, polski nasz. Ale polski, nie niemiecki. Polski, tak?
Chyba polski, bo nawet...
Trzeba otworzyć, zobaczyć.
O, już, już, o. No, bo to jest bakielit, bakielit tylko Polsce był robiony.
Tak, tak, tylko Niemcy robili już podczas wojny i, i my po wojnie też.
No.
Ruski.
Trzy za piątkę milki. siedem złotych czekoladki do końca kwietnia ma pan dostać. trzynaście na sklepie, ma pan.
W jakiej cenie ta kurtka?
czterdzieści pięć za czterdzieści do odbioru.
Co tam?
To jest Transformers. To jest z tym z ostrym kołem, z napędem. pięćdziesiąt złotych Transformers.
Po ile to?
Po piętnaście z tą grą. I tu ma pani cały komplet, wszystko, wie pani?
Nie, droga mi chodź. A ten Batman?
Yy, po piętnaście też wszystko. I też z grą. Ją strzela, wie pani.
Metal.
Dzisiaj będzie tam
Mi?
Aha, i gdzie to?
Nie opłaca się. Sześć dych, nie opłaca się.
Oglądają, na tym się kończy.
Możesz mu nakręcić jeszcze. Już go nakręciłem. Chodzi jak burza.
Taką kamerkę pan ma?
Tak, tak.
Tak nietypowa, bo zazwyczaj to komórką nagrywają albo coś.
To GoPro jest trzysta sześćdziesiąt.
Wszystkie takie te starocie pan filmuje, czy?
Tak, tak, tak.
Domówimy się.
No wiem, to dawniej było modne, nie?
Wozili te telewizory, rubiny, nie? I tak dalej. Przy okazji to.
Tych czasów.
Dwa złote mi oddaj, kurwa, nie.
Dobra, no.
Na stanowisko, kurwa, chłopie by tak latać tutaj.
Ja się w ogóle nie sprzedaję. To ja.
A to jest cały komplet. A Jezusie. Cały komplet, talerze, łyżki.
A nie, to jest cały komplet, no to nie, to ty masz. Nie, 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 to pani miała cały komplet, to nic tego dalej. Bo tam było sześć talerzy, sześć
Plecak ile? Działają wszystkie zamki?
Dychę. No wiesz, no dla nas to jest kalafior, tak go skasuje, my tak go skasuje. Czy będzie jechał, czy będzie stał, nie ma znaczenia. Ja się nie powinien. Nie powinien.
Ale już przyjdzie ten.
A później ten taki, który pokazał, co to było? To było... Ja mówię, po to jest, żeby pić, a nie żeby pan na ulicy.
Pięć, dwa. Steel. W jakiej cenie taki pierścionek?
czterdzieści.
No dosyć ładne.
No, no, dobra, dobra. Ale pytać mi się wolno, nie? Już idę iść powiedzieć.